Przygotowałam dla Was czytania dla słonecznych, księżycowych i ascendentalnych przedstawicieli znaku. Zapraszam do słuchania, polubiania, do subskrypcji i dzielenia się treścią.
Witam Was, Skorpiony, w Waszym czytaniu na wiosnę. Przygotowałam dla Was siedem kart i pośród siedmiu tych kart znajdują się dwa wielkie arkana. Jest to Sprawiedliwość oraz Mag. Sprawiedliwość zdaje się być tu najważniejsza, a może nawet nie zdaje się, tylko że jest tu najważniejsza. Tu chodzi o sprawiedliwość, to jest to, co jest w centrum i u samej góry. Może tylko częściowo jest to naświetlone, ale o to tutaj chodzi. O balans, o równowagę, o to, kto co zrobił, kto czego nie zrobił, jak sprawiedliwość uzyskać, komu co się należy, komu co się nie należy. Sprawiedliwość trzyma w swojej dłoni miecz, trzyma go siedząc stabilnie, nie dbając o swój status materialny. Tu nie chodzi o pieniądze, o zasoby, o to, kto co posiada, a to kto czego nie posiada. Przynajmniej nie sprawiedliwości o to chodzi. Sprawiedliwości nie chodzi o pieniądze. Sprawiedliwość może chodzić boso, siedzieć na tronie boso będąc, a jednocześnie być sprawiedliwością. Gdyby karta była odwrócona, to moglibyśmy się obawiać na przykład, czy nasz sędzia nie jest przekupny, ale to będzie taki nieprzekupny sędzia. Dosłownie lub symbolicznie. Tu nie chodzi o korzyść tego, kto wskazuje na sprawiedliwość, kto wskazuje na myśl, na to, gdzie jest prawda. Tu ktoś szuka równowagi.
I to jest najważniejsze. Choć obok jest również ważna karta maga. Obraz widzę, cały czas mi się trzęsie, wyjątkowo. Czasem mi się to zdarza i się tym nie przejmuję, ale teraz zwraca to moją uwagę. Jest tu jakieś balansowanie tych wag. Coś nie może się ustabilizować. Te szalki kiwają się. Trochę wyżej, trochę niżej. Coś próbuje złapać balans. Choć troszeczkę się trzęsie, trochę się kiwa, trudno jest do końca stwierdzić, gdzie ten balans jest. Ale może się udać go uzyskać. Pomimo różnych mgieł, które będą blisko tego, różnych niejasności, zaciemnień, może rozproszonych fantazji czy iluzji, bo jest tu pewna mgła z jednej strony, a z drugiej ktoś, kto niejako ma wszystkie narzędzia, ale nie jest sprawiedliwością. Sprawiedliwość jest blisko, ale to tu ciśnie mi się na usta, by powiedzieć, że to nie jest ta sama osoba, jeżeli to w ogóle jest osoba, jeżeli to nie jest po prostu symbol. A nawet jeśli to jest osoba, to de facto nie o tę osobę chodzi, tylko o samą sprawiedliwość. O to, co, co ktoś trzyma, kto co ma w rękach, gdzie jest myśl, jaki to jest przedmiot, czego dotyczy sprawa, czy jest porówno, bo powinno być porówno, choć wydawać się może, że nic tutaj nie ma. Więc może chodzi o samą w sobie równowagę, o utrzymanie równowagi. To jest najważniejsze. Sprawiedliwość nie ma najmniejszego problemu z utrzymaniem równowagi i z pokazaniem, że to właśnie o to chodzi. O to i o to, o równowagę i o tę myśl. Tę myśl, która może ciąć, ale jeśli tnie, to jest to tnięcie, ucinanie sprawiedliwe.
Czasem trzeba coś uciąć i to jest sprawiedliwe jak najbardziej. Taki zwykły tort, jakbyśmy chcieli podzielić na kawałki, jest też ucinaniem, jest dzieleniem. Komu co się należy, jak co należy podzielić, żeby było sprawiedliwie. Może ma być po połowie. Na jednej i na drugiej szalce tyle samo. Obok jest mag, który próbował się przebić gdzieś już wcześniej, ale od razu mogło mu się nie udać. Ktoś może chcieć pokazać siebie od razu prawie, ale nie od razu. Może nawet krzyczeć, ale zostanie przekrzyczany. Ale uzyska po chwili odrobinę uwagi dla siebie.
Mag to osoba, której głos zostanie udzielony i w międzyczasie gdzieś zmieni się pogoda. To znaczy mogą zmienić się niejako okoliczności, gdy mag będzie się wyrażał. Gdy ktoś, kto wskazuje coś, będzie mówił albo przynajmniej wystąpi. Niejako przepchnie się i pokaże. Pokaże wszystkie swoje argumenty. Pokaże to, co ma w swoim posiadaniu. Narzędzia, przedmioty. Pokazuje, co może zrobić, że może coś zrobić, że ma to wszystko, że ma tutaj coś, jakby taką różdżkę, która może wpłynąć na rzeczywistość niejako magicznie wręcz. Ale nie ma co się z tego śmiać, bo ktoś tu patrzy bardzo poważnie. Mag patrzy bezpośrednio w oczy i nie unika wzroku. Czasem ludzie unikają wzroku z tego czy innego powodu, ale nie mag. On jest pewny siebie i ma prostą, pewną postawę.
Uważa, że ma wszystkie narzędzia i ma rację. On ma wszystko, co jest mu potrzebne, żeby działać. Więc jeżeli poczujecie się magiem w tym czy w innym momencie, że możecie coś zrobić, że macie wszystkie narzędzia, to macie rację. A jeśli zobaczycie kogoś takiego w swoim otoczeniu, to ten ktoś ma rację. To jest ktoś, kto jest bliski sprawiedliwości, ktoś, kto od razu może się nie móc przebić, ale uda się. Uda się, bo to jest ktoś, kto od razu nie rezygnuje, ktoś, kto chce zostać zauważony. Poniżej, o, to jest ktoś, kto zostanie niejako zauważony i naświetlony. Ktoś, na kogo będzie mógł upaść taki, na kogo padnie, padnie słońce, tak jakby strumień światła. Poniżej tego maga jest taki temat trochę wykręcony, związany z, z wartościami, z podziałem dóbr. Są tu jakby dwie strony, nawet nie jakby. Są tu dwie strony, choć można mieć pewne wątpliwości. Albo dwie osoby, albo jakby dwie, jakby dwie partie. Ewentualnie dwie strony tej samej osoby, które coś dzieli. Z jednej strony ktoś coś daje, z drugiej strony niewidoczne jest to dla pierwszej strony, że ktoś coś zatrzymuje dla siebie. Kto tu co rozdaje, a kto co chowa dla siebie. Karta jest odwrócona. To nie jest dobra postawa, to może być tak, że to jest jakby z tego, z tej samej puli, powiązane pajęczyną.
I mogą wiązać się z tym różne trudne emocje. To się może nie podobać. Ale nie bardzo można to powiedzieć, a nawet jak to jest powiedziane, to nie, nie spotyka się z jakąś szczególną reakcją. Nawet jak ktoś powie to wprost. Jest tu problem. A obok niego kolejny i kolejny. U podstaw jest kilka problemów. Rycerz kielichów, karta odwrócona. Ktoś, kto jest, no muszę to powiedzieć, ma jazdę emocjonalną. To może być taka potoczność, ale, ale może właśnie tak chcemy o tym powiedzieć. Potocznie, bardzo prosto, po ludzku, codziennym językiem. Że ktoś tu używa emocji, albo właśnie te emocje gdzieś tak wykorzystuje mniej lub bardziej świadomie, żeby manipulować kimś. Te, te emocje są jak wykręcony oręż. To jest rycerz, to jest ktoś, kto już coś wie na temat emocji. To nie jest paź, to nie jest giermek, to jest ktoś, kto już może ma nawet jakiś tytuł, choć nie jest specjalnie jakimś władcą. Ktoś, kto potrafi wykorzystać emocje w swojej walce. I nie robi tutaj tego dobrze. Nie robi tego w słusznej sprawie. Jakkolwiek byśmy tego nie rozumieli, ale sprawiedliwość jest nad nim. Ponad tym wszystkim. W centrum, u góry. Nad nim jest sprawiedliwość. A obok sprawiedliwości, jak już wspomniałam, odwrócone, rozproszone iluzje. Mogły być jakieś fantazje.
które okazały się być, być tylko jakąś chmurką, którą można było sobie wyobrazić, czymś, co można było, na co można było popatrzeć, ale, ale na patrzeniu tu się kończy. Skończyło się na patrzeniu, a jeżeli ktoś jeszcze sądzi, że coś tutaj jest do złapania, to jest, jest w błędzie. Myli się. Może sądzić, że może to, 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 to wszystko złapać, że to jest w zasięgu ręki, ale jeżeli wyciągnie po to rękę, to nic nie złapie, nic nie uzyska, to się rozproszy. I sprawiedliwość jest blisko tego. Ja czuję, że ona jest świadoma tej sytuacji, jest świadoma tego, co jest po jednej i po drugiej stronie. Poniżej iluzji mamy jeszcze odwróconą siódemkę mieczy. Odwróconą siódemkę mieczy ma również rak w swoim horoskopie, więc może macie jakieś elementy w swoim horoskopie z Słońce, Księżyc czy ascendent w raku, albo inne, albo macie kogoś blisko spod znaku raka, czy z takimi znaczącymi elementami, szczególnie księżycem, słońcem czy ascendentem. A może sytuacja jest po prostu podobna. Podobne jest to, że był jakiś krzyk i teraz trudno może być dalej krzyczeć, coś wyrazić. Ktoś coś trzymał i teraz albo zrobi się już totalna zawierucha. Czuję, że tu może być zawierucha, że te chmury będą się gdzieś kłębić od tego wiatru. Albo zapadnie cisza i te chmury się ro, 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 po prostu powoli rozproszą. Ktoś się czegoś trzymał, może jakiejś swojej prawdy, ale to otrzymanie na wiele się nie zdało. Tu jakiś żółw i jakiś piesek przesuwają się, biegają, chodzą wokół tego. Ktoś był blisko tej sytuacji, ale niewiele to zmieniło.
Może się zachmurzyć. Jak przyjdzie czas, w którym to się niejako unaoczni. Będzie bardziej dla was jasny, mimo że wokół wcale nie musi być tak, tak bardzo jasno i tu nie chodzi że o to, że koniecznie musi się zachmurzyć, aczkolwiek może, ale jeżeli nadal będzie jasne niebo wokół, to wewnątrz będzie niejako zachmurzenie. Będzie wyglądało na to, że zbiera się na deszcz. Na deszcz w środku albo na deszcz na zewnątrz. Coś zmienia się w pogodzie. Zmienia się. Jest słońce. Przychodzą chmury. Znów jest słońce. Sytuacja jest niestabilna. I to lub coś innego może was przybijać. Bo to w pewnym sensie tutaj w dziesiątce mieczy jest stabilna sytuacja, ale to nie zmienia faktu, że może być to przybijające. Ten brak stabilności, te, te zmiany. Wy, Skorpiony, jesteście znakiem stałym, wy nie lubicie zmian. Byki też nie lubią zmian. Ani lwy, ani wodniki. A tutaj się coś próbuje zmieniać. I może to was przybija. Bo coś tu was niestety przybija, czy... I to jest dziesięć, dziesiątka mieczy. Skorpiony, wam mogę powiedzieć spokojnie, bo wy potraficie przyjąć różne rzeczy, nawet mocne. I tu możecie przyjąć aż dziesięć mieczy, to jest najwięcej ciosów, ile może być, ale skorpion to jest... Wy możecie się odmienić potem. To nie jest coś, co was zabija, ale to może być coś, co was przybija maksymalną porcją i, i potem już więcej nie ma.
Tylko tyle i aż tyle. Teraz zauważyłam, że jest tu coś, co trudno mi określić. Przypomina mi teraz ptaka, jakby była taka jaskółka nadziei. Jakby po tym przybiciu nad tymi mieczami gdzieś było coś, co wskaże, że będzie nowy początek. Ale to już nie jest to samo, to jest jakby jakiś koniec. Musi być nowy początek. I to jest temat, który gdzieś z boku cały czas będzie pobrzmiewał. Ale koncentrujcie się na sprawiedliwości, bo to ona jest ponad wszystkim. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Cześć, pa.